Witajcie na kanale. Dzisiaj przed sobą mam miks za dwadzieścia sześć złotych. Lotek, portfel zielonych i ekstremalny siedem. Może najpierw sobie zaczniemy dzisiaj od portfela zielonych. Zdrapeczka z numerkiem dwadzieścia cztery. Tutaj szukamy karty i wygrywających liczb. Tak jak siedem, dziewiętnaście, dziewięć i dwadzieścia trzy. A mamy trzydzieści pięć, sześć, trzydzieści, dwadzieścia i osiem, osiem pomiędzy, dwa, trzydzieści sześć, trzy, szesnaście, dwadzieścia osiem, jedenaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery obok, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia jeden, czyli zdrapeczka jest przegrana, D i H kontrolna. Teraz lotek, lotek z numerkiem sto pięćdziesiąt osiem. I co my tu mamy? Kapelusz, drzewo, gwiazda i chmura. Czyli zdrapeczkę mamy przegraną. Kontrolne C i V. I ostatnia z numerkiem ósmym. Ekstremalne siedem. Tutaj szukamy siódemek pliku, który nam mnoży razy dwa i dolara, który nam mnoży razy pięć. A co my tu mamy? dziesięć, dwanaście, dwadzieścia sześć, jedenaście, dwadzieścia pięć, a już mi się kontrolna odkryła, dwa, trzydzieści trzy, trzy, sześć, dwadzieścia cztery, trzynaście, osiem, szesnaście, trzydzieści, dziewiętnaście, pięć, dwadzieścia jeden, czternaście, piętnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, cztery i dziewięć. Czyli ta zdrapeczka jest przegrana. M P T kontrolne. Czyli podsumowując, dzisiaj szybki odcinek na wydane dwadzieścia sześć złotych. dwadzieścia sześć złotych jestem na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!